Siemanko, widzowie, wiem, że dawno nie było odcinku, ale jak słyszycie po moim głosie, mam katar. Tak, przeziębiłem się i też może pomyślicie, Creeperek, dlaczego nie nagrywasz odcinków? Problem jest w tym, widzowie, że no jest czas, a czasem nie ma, więc i nie wiem, kiedy będzie ten odcinek. Ogólnie to może będzie jakiś specjalny, nie wiadomo. Ale widzowie, powiem wam jedną rzecz. Dawajcie lajki i suby, to na 500 subów albo na 50 subów zrobię taki odcinek, że normalnie będziecie pod wrażeniem. Będą tak dużo ludzi i też zaproszę was, więc zrobię Discorda, wbijcie na tego Discorda i tam będzie więcej informacji. Jak chcecie więcej Emila Kocura i mnie, Minecraft albo 99 nocy, to napiszcie w komentarzu. Dzięki, nara.